Ja bardzo mam nadzieję, że nasz związek będzie ewoluował. Ona już się zmienia. Nie rozśmieszyłam cię ani trochę. Nie posuwaj się za daleko, Renato. Jest szczęśliwa. Elena, skarbie bądź cierpliwa, Juan. Juanie, odejdź. Zniknij z mojego serca. Nie mogę tak żyć. Błagam cię. Jesteś miłością mojego życia. Z Tobą nauczyłem się kochać. Nikogo nie kochałam tak jak Ciebie. I pewnie nigdy nie pokocham. Ale odejdź. Daj mi spokój. Proszę Cię. Nigdy nie przestanę cię kochać, Elenu. Proszę. Por favor. Por favor. Por favor. Mm. Wiecie co? Mój luby każe mi się uczyć, żebym była lepszą gospodynią i żoną. No, no, to podejście z poprzedniego stulecia. Nie mówiłem tak. Pozwolisz? Powiedziałem ci, że powinnaś studiować, żeby się rozwijać. Moja miłość ci nie wystarczy. Ty chcesz tylko pić i tańczyć, bawić się. To nie w porządku. I co? Nie twoja sprawa. Musiałabyś widzieć, jaka nudna była jego ex Farbowana blondyna, koszmarna sztywniaczka. Mam też być taka? Wcale nie. Późno się robi. Co to ma do rzeczy? Odwózłbyś mnie do domu. Jasne, chodźmy. My idziemy. A ta nampa? Renato, zawiodłaś mnie. Skoro o tym mowa, ona studiowała. Porównujesz mnie z tą flądrą. Zostawiła cię przed ołtarzem. Jeśli tak tęsknisz, to leć do niej. Ciszej. Nie będziemy się tu kłócić. Pański rachunek. Nie prosiłem. Lepiej, żeby państwo wyszli. Aż tyle? Wszystko jest wyszczególnione. Pokaż no. Nie przesadzaj, zapłać kartą. Nie przeszkodziłam ci. Mogę wrócić taksówką. Już poprosiłem o wóz. Z chęcią cię odwiedzę. Dziękuję. Głupio mi, że fatyguje cię taki kawałek nie ma sprawy Nołyje Naprawdę mogę wziąć taksim Dobra pa Ty poważnie. Widzisz, alkohol mi w niczym nie przeszkadza, Wręcz dodaje mi siłę. Chciałabyś. Czyniłabyś mi ten zaszczyt i weszła za mnie? Mm -hmm. Czy to znaczy tak, mój skarbie? Co się stało? Tego się nie da opisać słowami. Misiek już wie, że Ewa jest piękną i namiętną kobietą. Czyli wy. Powiedzmy, że była to noc dzikiej żądzy. Koniec Twojej abstynencji. Przestań. Było bosko. Nie gadaj, bo nabieram ochoty. Chodźmy, bo się obudzi i zobaczę, że to ja. Umknęłoby mi. Misiaczek poprosił Ewę o rękę. Że co? I co odpowiedziałaś? Nic. Zamruczałam. Ewa zgodziła się wyjść za Adriana? Zabiję cię. Cicho.

Gdzie jesteś, serduszko? Przeżyłam najcudowniejszą noc w życiu. Wiedziałam, że w końcu ulegnie. Mamo, nie mówisz nic o magisterce. Mam tyle roboty, że musiałam przyhamować. Ale kiedyś cię zaskoczę. Nie wiem, jak to robisz. Dom, my, praca i jeszcze magisterka. Szacunek. Dziękuję. To kwestia uporu i organizacji. Odwalają za nią robotę w biurze, więc ma czas. Ty też byś dawał radę. Nie przesadzaj. Muszę cię poganiać, żebyś wywiązywał się ze swoich obowiązków. Przestańcie. Już wczoraj zrobiliście mi obciach. Nie kłóćcie się. Dobrze, nie popsujemy ci śniadania. Gdzie Kevin nie zdąży zjeść? Cześć rodzinko. Co mi dacie w prezencie? A z jakiej to okazji? Co z nim? Domaga się prezentów? Zapomnieliście o moich urodzinach? Oczywiście, że nie zapomnieliśmy. Nigdy w życiu. Zastanawiałeś się nad prezentem? Nic nie kupiliście. Czekaliśmy, żebyś sam mógł wybrać. Czyli to był pomysł Twojej siostry, prawda? Tak. Jesteś już duży. Słuchamy Twoich propozycji. Może harfę? Gdzie harfę? Lepiej motocykl. Motocykl dziecku w tym wieku harfa lepsza. Jeśli mam już wybierać, to wolę motocykl. A nie mówiłem, mógłby jeździć do szkoły. A i motocyklem nie przewiedziesz. Świetny pomysł. Mam to po tatusie. Oszczędźcie mnie, mam urodziny. Przez te kłótnie omal zapomnieliśmy o urodzinach syna. Omal musiał się przypomnieć. Stało się. Teraz musimy wymyślić mu prezent. Ma 15 lat. To ważne urodziny. Harwa byłaby w sam raz. To na pewno droga rzecz. Kosztuje tyle ile motocykl. A on wolałby motor od wielkiej gitary. Nie gitary, tylko harfy Nie można z tobą porozmawiać. Zaraz się rządzisz. Jak się ma najlepsze małżeństwo w grupo Imperio? Dobrze? To wybornie. A przy okazji, nie widzieliście mojej drogiej wspólniczki Ewy Marii? Nie, dopiero weszliśmy. Tak późno? Pewnie robiliście co? Upajaliście się miłością, co kontra was? Szef, jak zawsze, trafia w dziesiątkę. Wspaniale. Tak powinniśmy zaczynać każdy dzień. Właśnie. Najlepszego. Serhus, moje piękne... Oczywiście zapraszam. Co słychać, chłanie Carlosie? Ty do kogo? A, to ten twój głupi żart. Mam już dość. Nie śmieszy mnie. Nie wiem, czemu to robisz. Pewnie przez ten twój przekręt. No i żeby zachować akcję po grubasce. Dałabyś już spokój. Co się z tobą dzieje? Nudzisz mnie tymi bezpodstawnymi podejrzeniami. O, do tego stopnia. Zdemaskuję cię w odpowiedniej chwili. Będziesz się miał spyszna. Zgoda. Jestem Juanem Carlosem. A ty? Już wiem. Reinkarnacją PPL Toro. Buzia beczku. Dzień dobry. Dobrze, że Panią widzę. Jeszcze raz dziękuję za stolik w. Jak to się nazywa? La Miała Pani rację, filutko. Ich jedzenie faktycznie pobudza. I to naprawdę mocno. Nie przesadaj. Cudownie. Proszę nie mówić, że prezes i Ewa. Nie wdawajmy się w szczegóły, bo narobiłbym pani apetytu. Nie bądź obleśny. Jestem dżentelmenem. Rebekito, zostawi mnie pani na chwilę. Sam na sam, z narzeczoną. Oczywiście. Przepraszam. Proszę, Pepe. Papa, pa, byczku. Fajna jest, podoba mi się. Ta noc była najcudowniejszą nocą ze wszystkich nocy w moim życiu. Pełną miłości, nadziei i marzeń. I myśli o przyszłości z Tobą. Przestań, bo się spłoniłam. Jesteś okropny. Cieszę się, że Ci dobrze, ale pozwól mi coś powiedzieć. Chciałabym zwołać zebranie z Plutarkiem i z dyrektorami. Mam plan przywrócenia do pracy setki niesłusznie zwolnionych pani. Nie proś, tylko rozkazuj. O nie, tylko mi tu nie mdlej. Ucz się pilnie, dobrze? Tak, mamo Pa babciu. Udanego dnia bądź grzeczny. Szybko spóźnimy się. Dzięki, Lidia, powodzenia. Mało spałaś w nocy. Coś się stało? Siedziałam do późna, przeglądając papiery i rozmyślając. Muszę już wracać do pracy. Nie zarywaj nocy. Spróbuj się zdrzemnąć. Idę, bo spóźnię się do szkółki. Do zobaczenia. Cześć, mamo. Zadzwonię do niego. Plutarko, nie przeszkadzam? Ty nigdy. Cieszę się ogromnie, że dzwonisz z własnej woli. Chciałam Cię przywitać i życzyć Ci miłego dnia, i powiedzieć, że świetny z Ciebie facet. Mam szczęście, że jestem z Tobą. Uszczęśliwiasz mnie. Dzięki. Kocham Cię. Dzień dobry. Podpisz mi budżet. Nie nauczano Cię pukać. Złych humorek? Coś tu Cię nie da Przeciwnie, jestem najszczęśliwszy ze swoją Eleną. Żebyś się tylko nie zdziwił, Możecie czekać ogromna niespodzianka. Ciebie też, więc uważaj. Mam dość udzielania Ci ostrzeżeń. Wiem, że rzadko cię o coś proszę, więc mam nadzieję, że mnie wysłuchasz. Błaga mnie, pozwól Rybecem mnie zdemaskować. Zachowałaś się strasznie. Nie dość, że nas zostawiłaś, to musiałem zapłacić rachunek. Jesteście tylko podrzędnymi pracownikami, którymi rządzą kobiety. Gdybyście nie zauważyli. Czemu tak mówisz? Co się dzieje? Wszyscy wiemy, że Santiago to mięcza. Wyjaśnię ci później. Chodź, o coś cię zapytam. Stańmy tutaj. Gadają coś na mnie? Nie pozwalaj, żonie, tak sobą rządzić. Kiedyś byłeś maczo. Jestem nim cały czas. I trochę jej podwładnym. Przepraszam, ale prezes i pani Ewa proszą na zebranie. Czekają w sali konferencyjnej. Przepraszam. Idealna okazja, żeby kogoś zdemaskować. Kogo? Opowiadaj. Częki wam opadną. To miła niespodzianka. Podpowiedz coś. Co byście powiedzieli na to, że wasz Juan Carlos żyje i jest bardzo blisko? jest żarcik. Okres ci się zbliża? Z całym szacunkiem, klima ci wali. Ewa mówiła, że dziwnie się zachowujesz. Ale nie wspominała, że cię odwaliło. Skąd ten durny pomysł? Powiedziała tak Eugenia Mistral. Jego mama. Z całym szacunkiem dla świętej pamięci Kunta, ona mani równo pod sufitem. Uważaj, bo wychodzisz na taką jak kto? Jak ona, z całym szacunkiem. Śmiejcie się, śmiejcie, ale Juan Carlos żyje i wkrótce to udowodni. Trub ożył. Pani Ewa zwołała to zebranie, żeby przedstawić plan restrukturyzacji. Nie coś ty. Renato się myli pewnie przez tę grzywkę. Nie, nie, zaprosiłam was, żeby przedstawić swój projekt przywrócenia do pracy stu niesłusznie zwolnionych pań. Po co do tego wracać? Powtarzałem tysiąc razy, że to niemożliwe. To wykluczone. Zaprezentuj swoją propozycję, niech ją wszyscy poznają. Dzięki szefunciu. Wiesz, kim jesteś? Gentlemanem. Spójrzcie, tu mam wszystko. Można? Proszę. Dziękuję. Jak się pani miła? W życiu nie czułam się lepiej. Obudziłam się w wybornym humorze. Kiedy ukaże się ten wywiad? To jakaś lipa. Ona nie była dziennikarką. Nadal pani uważa, że syn żyje? Nie, panie doktorze, już się przy tym nie upieram. Rzeczywiście jest pani w formie. Finsuje pani Mistralę. Oto moja propozycja. Jak się wam podoba? Wypowiedzcie się, mówcie coś. Ja się nie zgadzam. Projekt jest ambitny, wręcz karkołomy. Za duże ryzyko. Jaki jest najgorszy scenariusz? Bez zaplecza finansowego, przy najmniejszym kryzysie, będziemy musieli je znowu zwolnić. Jestem też wróżką. Analizowałam dane. Jestem przekonana, że projekt machała. Wystrzeli jak rakieta. To trochę za mało. Potrzebujemy gwarancji finansowych dla tych etatów. Dobre intencje nie wystarczą. Niechże to pani wreszcie zrozumie. Rozumiem. Dlatego daję w zestaw akcji, które zostawiła mi moja piękna tonita. Pruwająca dziś w gronie aniołku. Pani nie wie, co pani mówi. Moim zdaniem to doskonała propozycja, więc jeśli nie masz argumentów, zamilkł. Tym razem Ewa Maria uzyskała moje poparcie. Nie ma nad czym debatować. Przygotuję wymagane dokumenty. Dam znać, kiedy będą gotowe. Skoro to wszystko. Chwileczkę. Zaczekaj. Chcę powiedzieć coś bardzo ważnego. Zaznaczam, że to bardzo istotne dla wszystkich pracujących w Grupo Imperio. Wersja polska na zlecenie telewizji Puls Studio ACME. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Janusz Kozioł.